Cześć, jestem taki mistrz, gramy w H G Moda i to jest nasz pierwszy raz, w jakim udajemy się na Jygran. Ze mną są...
Miki?
Zerker?
Master Pablo.
X-Drake.
I Joker.
No i możemy zaczynać. Lejemy brązowego wilka.
No strzała pójdzie.
O, pff. Bajka. Zobaczymy, co będzie dalej.
Leciutko.
Tak w ogóle to ten quest to jest portal do tamtego świata, tak?
Tak.
Nie wiemy, jak się go robi, wybaczcie jeszcze.
Tak, ale...
Chyba, że...
Mniej więcej wiemy, gdzie mamy iść.
Tak, widzę, że są tam dwa cele. Myślę, że najpierw możemy pójść na północ, zobaczyć, co tam na północy jest.
E, w sumie nie, no na północny wschód jak już.
Ale urwał.
Patrzcie, jakie fajne lisy tu biegają.
Ale u... Gdzie, gdzie?
Gdzie?
Młody lis.
O, no, takie trochę jak koty wyglądają, ale mniejsza.
No ale fajnie wygląda ogólnie ten, mapka.
Tak, to co idziemy czyścić tutaj? Na zachód.
Nie, myślę, że chodźmy od razu do celu misja. Będziemy czyścić kiedy indziej. Jak już
Właśnie.
Co leci z tych dzików w ogóle?
będziemy nic właśnie.
Nic.
A z tego wilka też nic, prawda?
E, głowa.
Głowa na sprzedaż, no.
No.
Aha, no to super.
Ej, może by ktoś się przypatygował?
No to po co go solujesz?
Tygryski?
Ta, pięknie. Kurczę, jakie, jakie wielkie te tygrysy.
Tygrysów jest skóra na sprzedaż.
Dobra, to
Ja chcę, ja chcę zrzucę niewidzialność.
Kurde, nie trafiłem.
też bym sobie wrzucił niewidzialność. No ale proszę, mamy nowe łuki i nową kuszę z, z tego, więc jest dużo, dużo lepiej.
Skóra tygrysa, ale tylko na sprzedaż.
Czy wasze łuki się zmieniły z wyglądu troszkę?
Nie. A twoja kusza?
A no to spójrz.
Ona wygląda tak jak ta kusza z, z
Dużo.
Wow.
tego.
Z kryształu.
Całkiem inaczej, tak.
Z kryształu, no.
A nasze łuki takie same, no. Uwaga, bo tu nas tygrys zajdzie.
Bo nie ma łuku z tego, z kryształu. Formalnie. Co to jest? Gigantyczna żaba. O, pytę.
To co najpierw? Co najpierw? Bo kurde, ej!
Ej, no! Od czego są dwóch tanków jest? Dobra, fajnie, przytankowałem.
Od dupy.
Przytankowałem tygrysa z Jygranu, spoko, spoko.
Uwaga, żaba z tyłu.
Widzisz taki, gdyby nie to, że tankowie, czyli też ja, spieprzyli, to byś nigdy się o tym nie dowiedział.
Gdzie? No, spoko.
Zobaczcie żabę, co tam leci z niej. Tam uwaga, druga jest.
Widzę, ściąg ją,
Taki.
sto osiemdziesiąt, ja pierdzielę.
Drake, bo ty masz... Ty masz ją na hita.
Gigantyczna ropucha.
Tak czy siak. Dobra, i co z tego? Ale co? Zwykła skóra z tygrysa z tych tygrysów? Porażka.
Tak, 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 zwykła chyba.
Taka gipatowska.
Bardzo cienko coś tu leci, ty.
No, zobaczymy.
Ale pewnie ceny są bardzo wysokie.
To jest pierwsza ma.
Pewnie
No,
Chyba nie.
ceny są bardzo wysokie.
wątpię, wątpię.
O, siwe żabie łódka.
Eks, X też nie jest za piękny i tu nie możemy wejść.
Fajnie, fajnie. E...
Musimy iść na... przez cmentarz.
Przez... O, to będzie ciekawie. Coś czuję.
O, o, jak ja nienawidzę.
Oj, oj, oj.
Oj, to będę zadowolony.
<laughs>
Coś tu łaził.
Będziesz sobie mógł wybrać na dzisiejsze danie.
Tak, dokładnie, Miki.
Dobra, Miki, prowadź jakoś tak normalnie mniej więcej.
Na ten cmentarz. O, lisy nas za... Wow, wow, wow!
Ej, tu cała chmara jest.
Wow, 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 wow.
No to witamy na Jygranie.
Sorry, Zerker.
Ej, ile ich się tu wleciało? Ej, czemu ja nie mogę wstać?
No i padłem.
No już myślałem.
Help.
Nie, koksy będziemy trzymać dla was, a wy
Zawsze,
No.
zabijajcie.
zawsze się to tak kończy.
O, jeszcze Zerker żyje.
Ale skąd, ale skąd ich się tyle wzięło, no?
Zerker stoi w wodzie i bije fireballami. Z lasu.
Będziemy następnym razem wiedzieć.
Ale cała chmara dwadzieścia przeciwników, no trzeba uważać, trzeba uważać.
No, epic fail tutaj na maksa. Ktoś zginął.
Joker.
Joker znowu.
Dobra, ja wychodzę.
Dobra, Joker już ma dość.
Masakra. Buffów wtedy nie rzuciliśmy chyba, co? Czy jak?
No, ale trzeba najpierw ich pozabijać, ale fajnie, tyle przeciwników, cholera.
No super, jestem teraz bardzo.
I po jedenaście expa, ty.
Ej, jeszcze przed chwilą cieszyliście się, że idziemy na Jygran.
Nie no, po pięćdziesiąt. No właśnie, mi się tam podoba, mi się bardzo podoba.
No. Ciekawie jest.
A ja już nie mam nogi.
No to idź się zregeneruj, Zer.
Idzie lisek koło drogi.
Ja minus sześć tysięcy. Sam teraz zostaję sam na expa. Lubię.
Dobra.
Nawet Pablo wychodzi.
Ja też zostaję, bo ja nie mam expa też dużo.
Ej, no Zerker już powinieneś nadrobić, nie gadaj. Dwa questy dobre. dobre.
Dobra, chodźmy, chodźmy,
Wiesz, ile mam expa?
Ile?
chodźmy przez ten cmentarzyk w końcu.
dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
Jak masz... Ile?
dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
No dobra, jeszcze raz może zostać.
Gdzie my mamy iść w ogóle?
Przez ten cmentarz mamy iść na północ mapy.
Ojeju, jaka to ogromna mapa jest.
Nie, nie jest tak ogromna.
Nie.
O, Banshee.
<clears throat>
Jak my uwielbiamy.
Łaj, łaj, Jezus
Królewska Banshee.
Królewski Banshee.
Maria, Jezus.
O, jak bijemy
O zero wjeżdżam.
Królewska Banshee. Walcie ją z piorunu. No, obrywa.
Zero.
Nie mam nogi.
No to Miki, wygrałeś wycieczkę. Masz blisko, więc nie narzekaj.
Banshee to są dziady, nie lubię ich.
Tak, zawsze są mocne.
Ale sto expa zawsze.
Ale...
Płaszcz potężnego królewskiego Banshee.
No, ale będzie kasy.
No.
Ale śmieszne to bagno takie żółciutkie.
Ja od razu posprzedaję to, co mam ze sobą.
O, królewski McBanshee.
Omega, królewski Banshee Mac. Ej, idzie tam Pablo.
A Mak to bardziej obrywa już w, w, w cep od łuczników.
No, o się... No, no, spokojnie oberwie.
czterdzieści dwa.
Jakby Zeker mógł kulką zarzucić. Też działa.
Ale u mnie nic nie działa.
No to stój spokojnie i tylko tak.
To musisz sobie na ogień zrobić chyba, tak?
Kogo?
Czy nie?
Miki, Miki, Miki.
O, nie mogę, po-, nie można podnieść ciała.
Ktoś zginie.
Co tu się dzieje? Jakiś wilk atakuje nas? A, ten do,
Kot.
Miki.
dorosły lis. Dobra, to nieważne. Chodźmy, chodźmy dalej przez ten cmentarz.
Ej, no gdzie jest tank?
No właśnie, po co się tam wróciliście wszyscy zabić jednego lisa? Ojejku, ja nie, nie.
I teraz wypada coś
Wszyscy
Bo on by zabił
zabija nas.
mnie lubią.
ciebie, wierz mi.
Ja się
Jednego lisa.
Uwierz mi.
wkurzam, że normalnie...
Uwierzcie mi, nie daliby, nie dałby rady. Poza tym ja nie mam przejścia. No.
Trzeba wstać.
Cmentarz. Na bank szkielety będą.
Ja się z lisem tam nie trudziłem, bo mnie nie mógł zabić.
Na bank szkielety będą.
No też tak myślę, że szkielety.
A z nich pierwszy materiał. Mi się wydaje.
Miki, idź, znaczy może Pablo, idź już.
Twarda kość.
Idę, idę, idę.
Dziwne.
Miki, coś ci oderwało?
Nogę.
Nogę?
No to wycieczka.
No przecież idę.
No wow.
Wow, a jednak... Wow, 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 wow.
O,
Wracać się, wracać.
Demon.
Jaki?
co wy... Bić go.
Joker!
Bierz, brać go, wow, kryt po czterysta cztery. Dobra, gratulujemy dla Jokera.
Joker, jesteś naprawdę, no...
I po sześćset expa.
Wiesz co? Wiesz po co masz ten, tą pałkę? Żeby podejść bliżej, Pablo.
Ale to nie znaczy, że miałeś się wpieprzać na niego.
Dokładnie, Pablo. Ale powinieneś podejść
No to, no to, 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 to,
Szkielety.
bliżej.
tak czy inaczej mnie biła, no Pablo, chłopie, nie umiesz tankować i tyle.
Zerker, Zerker, gdzie jesteś? Pablo zaraz padnie,
Banshee, Banshee!
No czekaj, bo...
o mygy.
Takuj Banshee, kurwa, Banshee, Zerker pała.
Patrzy! Co ty wypał?
Zerker, bij to Banshee.
To bigo!
Ja zatańczę, ja zatańczę. Dobra, padliśmy wszyscy.
Dobra, ja już padłem.
Dobra, ja też padłem i to ja teraz będę kończył.
Tak, i to są nasze pierwsze wrażenia na Jygranie.
Ten czarny mego.
Mm, tutaj na tej mapce chyba nie będzie.
Tak, przydałoby się. No zobaczymy, zobaczymy.
Będzie, mówię wam, będzie.
Przecież tu są, tu jest pięć mapek.
Ile?
Pięć mapek, tylko że po, każda po jednym questie chyba.
Wow. To miło.
Spójrzcie na cmentarz na samym środku, co tam jest. Przewincie sobie mapę.
No już
Wow, ja się tego
Fajne, nie?
widziałem.
boję, ja się tego boję.
Ja nie idę nawet tam.
Tam jakiś nekromanta jest na stówę.
Daj się popatrzeć.
Ja się tego boję.
Tam pewnie Miki stoi.
Mm, nie, jak tam jego brat stoi.
Tu jakaś arena, kurwa.
Gdzie?
Jestem jedynakiem, tak więc niestety.
E, ja tu nie wyjdę, coś czuję na, na tym Dżigranie.
To jestem ja.
Co? Tu wioska jest, patrzcie w ogóle na górze.
Jestem minus dziesięć tysięcy w plecy.
No to nadrobisz na cyklopach.
Oj tam, oj tam. No.
No na bank.
Tu jakaś wioska samurajska, ale zajebiście to wygląda.
Idź, idź, idź.
Zombie jacyś tam latają, ja pierdolę.
Dokładnie, ostrożnie wchodzimy na cmentarz.
Zajebiście.
Nie wchodzimy?
Wchodzimy ostrożnie na cmentarz.
Rzucę mu ochronkę może.
Tylko czekaj, czekaj, Pablo, stój.
Czy ja zginęłem? Tu nie.
Tutaj po lewej trzeba zebrać tego omygy, co to jest.
To tam stoi.
A, to są te fajne gobliny. Uważaj, Pablo, trzeba ich zabić.
Ale fajne.
No, uważam.
Ale fajne. Dobra, podejdź jeszcze kapkę. Dobra, goni na, atakuje nas zombie.
Oho.
Dobra, to chyba będzie słabszy przeciwnik. Tak mi się wydaje. Zerker, zabij go.
Co? Czym mam go zabić?
Wojownik. Patrzcie, ma czterysta dwadzieścia życia ten goblin.
Psz, ile?
czterysta dwadzieścia.
No a co ty byś nie chciał?
Fajne.
Co one robią?
Ale one są...
Wow!
What the? Czemu na mnie pajac się rzucił?
Nie podchodź!
Co? Epic fail. Drugi.
Ale jak śmiesznie wyglądają. sto czterdzieści obrony, Jezu.
Wojownik.
O.
Ej, on jak ginie, to wybucha.
No wow.
Wow, nie ma lipy na tym Jygranie, nie ma lipy.
To będzie ciężko, ja to czuję.
Tu co drugi wybucha.
Oj, będzie ciężko.
No.
Co do ch**a?
Dobra, ja sobie już...
Uważajcie na te
Widzicie, ten
Sobie już...
ognie, one też wybuchają.
ogień zostawiły.
A mnie nie bije.
Ja sobie już Dżigran obejrzałem, to teraz ja spieprzam, dobra?
No dobra, bije.
Ha, ta Zerker jak się nakrył.
Ja? Ej, nie gram na tym mapie, to jest cheat normalnie. Ja?
O! Harpia. O, kurwa.
To nie jest harpia, to jest demon.
Zombiaki.
Bić!
No bije, co
Dobra, to ja idę.
Wyjdź z ognia, wyjdź z ognia!
ja robię?
Tylko nie tak...
C!
A, omygy, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kto jest mistrzem i zabił tego zombiaka? Znaczy tego szkieleta, zanim mnie zabił. To
Ja.
Nie.
jest taki. Wielkie dzięki, wielkie dzięki.
Ja tam nic mu nie zabieram prawie. To...
Przecież ja was ratuję, kurwa.
Nie no, może się uda.
Kurwa!
Omygy.
Nie mam nogi. <coughs> Pomocy, no! <coughs> Nie mam ręki. <coughs>
Patrzcie, jak mnie goblin dojedzie. Łos!
Chodź.
Łoż kur...
What the fuck?
Łucznik rzuca kulami, przechuj.
Ja pierdolę.
Pomoże mi tu kto?
Nie.
Nie?
Strzelam go cały czas.
Ja pierdolę.
Leju.
Zabijcie, że go może.
Fajny jest epicki soundtrack jest na Dżigranie.
A!
O!
Ktoś padł?
Ciekać! Ciekać!
Ty, zabiło zombiaka chociaż.
Dobra, ja dziękuję na dzisiaj.
No fajnie było. Jeszcze coś was goni. U kurwa!
Co to?
Ale za słabi jesteśmy na tą mapę.
No dobrze?
Łoż kur...
Fuck!
czterysta ka expo starczy, myślę.
Oh my god.
To co, jeszcze raz na cesarza?
Nie no, bez jaj.
Kula trzeba.
Wszyscy macie na minus, nawet Zerker.
Jak to nawet, kurwa?
Dobra, chodźcie, zbieramy się i, i wracamy na Suslanger, bo nie ma sensu. Chociaż nie wiem, może jakbyśmy bardziej ogarniali, to też by można by i fajnie by było.
Ale patrz na tego maga, on jak on wali po trzysta, ja pierdolę, na